Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w tych niezwykłych okolicznościach przyrody i cieszę się, że ci z Państwa, którzy są tutaj po raz pierwszy, przy Mickiewicza cztery, ale od strony Legionów, jak wchodzą na górę, to mówią, że uch, co to za miejsce i że można by tutaj mieszkać, bo tak rzeczywiście jest, chce się tutaj przychodzić, chce się tutaj przebywać, ze względu na to, że no, w towarzystwie tych przepięknych starych kamienic, tych jesionów, które rosną tu od ponad stu lat, e, możemy gościć Państwa. E, dzisiaj w troszeczkę poszerzonej e, formule, z tego powodu, że my opowiemy o swoim projekcie Muzyka na Dachu, natomiast są z nami też, e, jest z nami też bardzo szeroka reprezentacja tarnowskich restauratorów ze swoim projektem Jemy w Tarnowie, który jest też troszeczkę powiązany z tym, co my będziemy robić. Więc wysyłaliśmy już Państwu wcześniej komunikat prasowy dotyczący projektu Muzyka na Dachu. Ten projekt powstał jesienią ubiegłego roku, kiedy nikt z nas nie spodziewał się, że wiosna i lato będzie tak trudne, natomiast teraz okazał się po prostu wybawieniem, ponieważ będzie możliwość prezentacji części naszych tytułów. Wiadomo, że tych tytułów kameralnych, a z drugiej strony tytułów o charakterze muzycznym, właśnie tu na przestrzeni Zielonego Dachu i Oranżerii. Chciałbym podziękować serdecznie za pracę przy tym projekcie nieobecnej dzisiaj szczęśliwej mamie Agacie Bykowskiej, bo przebywa na urlopie macierzyńskim, ale to w dużej mierze jej zasługa, że ten projekt powstał i że udało się też zdobyć dofinansowanie ministerialne w wysokości blisko stu tysięcy złotych, dlatego te kilkanaście wydarzeń, które będzie organizowanych w ramach tego projektu, będzie też dostępne dla wielu osób. No myślę, że tutaj te kilkaset osób co najmniej przewinie się przez dach Tarnowskiego Teatru i będą zadowolone z tego, co zobaczą. O szczegółowym repertuarze i o tym, co będzie można zobaczyć w ramach tego projektu, opowie pani dyrektor artystyczna i to jest Matylda Baczyńska, bo trzeba to powtarzać, bo Matylda jeszcze nie do końca jest przyzwyczajona. <laughs>
Nie ukrywam, przyzwyczajam się dopiero do nowej funkcji. I tak w ramach projektu Muzyka na Dachu mamy przygotowanych siedem wydarzeń i pozwolę sobie opowiedzieć o nich chronologicznie, tak jak będą się odbywały. I pierwszą, pierwszym spektaklem muzycznym będzie koncert Aniołków Solskiego. Aniołki Solskiego to jest zespół powstały przy teatrze, w skład którego wchodzą Matylda Baczyńska, Monika Wenta i Piotr Niedojadło. I zespół ten powstał, by w jakiś sposób pomagać i podczas koncertu będzie można wspomóc Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną Koło w Tarnowie. Bardzo serdecznie Państwa zapraszamy.
Następnym wydarzeniem będzie... Aha, i Aniołki Solskiego będą grały trzydziestego lipca, trzydziestego pierwszego lipca i pierwszego sierpnia o godzinie dwudziestej. Następnym koncertem będzie bajkowy koncert. Odbędzie się dziewiątego sierpnia o godzinie szesnastej. I tutaj zaprezentujemy piosenki z dwóch spektakli, ze spektaklu Księga Lasu i ze spektaklu Jaś i Małgosia. W koncercie wystąpią Matylda Baczyńska, Monika Wenta, Ewa Sąsiadek, Tomasz Piasecki, Kamil Urban, a akompaniować będzie nam Piotr Niedojadło. Następne wydarzenie to Bądź taka, nie bądź taka, dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego sierpnia o godzinie dwudziestej. I tutaj występuje Karolina Gibki i akompaniuje jej na gitarze Jakub Mitoraj. Następny koncert, właściwie spektakl, to Apetyt na czereśnie, dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego sierpnia o godzinie dwudziestej. I tutaj wystąpi Kinga Piąty, Ireneusz Pastuszak, a akompaniują im Bartek Szłakiewicz i Piotr Niedojadło. Następny koncert to Śpiewamy Stachurę, piątego i szóstego września o godzinie dziewiętnastej. I tutaj występują Kinga Piąty, Ewa Sąsiadek, Ireneusz Pastuszak, Tomasz Wiśniewski i akompaniują Piotr Niedojadło na klawiszach i Arkadiusz Boryczko na gitarze. Kolejnym wydarzeniem będzie koncert finałowy Tyle Słońca w całym mieście, który przygotowuje Solski Chór i gościnnie wystąpią tam również Karolina Gibki, Kinga Piąty i Ewa Sąsiadek. I ostatnim wydarzeniem, które odbędzie się trzynastego września o godzinie dziewiętnastej, będzie koncert Anny Marii Jopek. Na wszystkie wydarzenia bardzo serdecznie Państwa zapraszamy.
Tak, a o warunkach i sposobie do zakupu biletów powie pani Karolina Biała, szefowa naszego działu sprzedaży.
Jeśli chodzi o bilety na, <clears throat> na te wydarzenia w ramach Muzyki na Dachu, bardzo się cieszymy, że dzięki dofinansowaniu możemy je Państwu zaproponować w cenie jeden złoty od osoby, za wyjątkiem koncertu Anny Marii Jopek. Bilety rozpoczęliśmy, sprzedaż biletów rozpoczęliśmy tydzień temu, są dostępne w kasie teatru oraz przez internet. Wszystkie bileciki były dostępne od samego początku online. I na tą chwilę jest jeszcze troszeczkę bilecików, ale one szybko, szybko się kończą i ze względu na, na to, że mamy jednak ograniczenia tutaj związane z reżimem sanitarnym, więc nie możemy, nie możemy ich tyle udostępnić, ile byśmy chcieli. Tak więc prosimy przekazywać w Państwa informacjach, że zapraszamy serdecznie do kontaktu i będziemy się starać Jak najwięcej ich, ich przekazać. Jeśli chodzi o koncert Anny Marii Jopy, Anny Marii Jopek, on odbędzie się na dużej scenie i <clears throat> ze względu właśnie na ten wspomniany reżim możemy na, na dzień dzisiejszy możemy udostępnić sto czterdzieści pięć miejsc, czyli połowę wszystkich dostępnych miejsc na dużej scenie. Jednak liczymy na to, że być może jak, jak szczęśliwie się wszystko potoczy, będziemy mieć odblokowaną tą, tą zasadę, ten reżim i wtedy przekażemy informację Państwu, że jakby będziemy sprzedawać dodatkową tą pulę biletów w tą drugą część sali. Jeśli chodzi o, tak, taką chciałabym przekazać jedną ważną informację, ze względu na to, że ta scena, nie, nie jest tak łatwo na tą scenę trafić, co Państwo pewnie zauważyli, więc prosimy wszystkie osoby, które będą miały bileciki na te wydarzenia, aby przyszły do nas od strony Mickiewicza, weszły tak jak normalnie się wchodzi na, na, na spektakle na innych scenach i tam na początku zbiletujemy Państwa i wszyscy razem przejdziemy tutaj na, na tą scenę. Jeśli chodzi o zasady bezpieczeństwa, jakie w tym momencie panują, my będziemy wszystko robić, żeby, żeby udostępnić Państwu czy środki do, do dezynfekcji. Tutaj akurat jest też, jesteśmy w takich komfortowych warunkach, że to jest przestrzeń otwarta, także to też nam bardzo sprzyja, ale prosimy też Państwa o zachowanie dystansu. Tutaj krzesełka też będą w taki sposób ustawione, żeby ten dystans był zachowany. I na koniec serdecznie chciałabym Państwa poprosić o przekazanie informacji, że mamy już dostępny repertuar wrześniowy, w którym pojawi się premiera, do której już się przygotowujemy, czyli Mayday w reżyserii Tadeusza Łomnickiego. To początek września, a pozostałe wydarzenia, tak jak wspomniałam, są już na stronie internetowej i w przyszłym tygodniu poinformujemy, od którego dokładnie momentu ruszy sprzedaż i rezerwacja biletów.
Dzięki.
Przepraszam, przestrzeń otwarta, a co w sytuacji, jeżeli pogoda zawiedzie? Odwołujecie, przenosicie, będą informacje na bieżąco?
Będziemy na bieżąco, na bieżąco informować. Gdybyśmy podjęli taką decyzję wcześniej, będziemy chcieli każdą, każde to wydarzenie zaplanować dzień wcześniej, jeśli chodzi o miejsce, w którym się odbędzie. Będziemy po prostu, myślę, że i w naszych mediach społecznościowych, na stronie internetowej, internetowej mamy też kontakt do naszych widzów, tak żeby ich o tym poinformować. Mamy nadzieję, że unikniemy sytuacji, gdzie w trakcie wydarzenia odbywającego się na Zielonym Dachu na przykład spotkamy się z burzą. <laughs> Wtedy będziemy także reagować, żeby, <clears throat> znaczy będziemy przerywać wtedy to wydarzenie, ale liczymy na to, że Nie, nie będziemy musieli tego zrobić.
Nie są przygotowane alternatywne scenariusze, natomiast ja sprawdziłem sobie y, ostatnio dokładnie pogodę, bo wybieram się na urlop w przyszłym tygodniu i okazuje się, że nad morzem nie będzie najlepiej, ale w Tarnowie ma być znakomicie, ma być ponad trzydzieści stopni, więc wszystkim tu zazdroszczę Państwu, jeśli będziecie w przyszłym tygodniu w Tarnowie, to ten czwartek, piątek, sobota może się okazać naprawdę niezwykle miłym wieczorem tu w Tarnowie, szczególnie ja miałem okazję też tutaj być na kilku wydarzeniach artystycznych, kiedy zachodzi już wieczorem słońce, robi się ciemno, nad nami są chmury, księżyc, gwiazdy. To jest naprawdę wymarzona, wymarzona sceneria do tego, żeby tutaj zaprosić kogoś i przyjść na, na nasze występy. Dodatkowo jeszcze mam taką drobną uwagę techniczną, o której może nie wypadało powiedzieć pani Karolinie. Nie warto, drogie panie, ubierać szpilek tutaj na zielony dach, bo one mają tutaj pewien problem techniczny, wbijają się. Nie ma konieczności e, używania areatora póki co do naszej trawy. E, Można sobie przyjść w jakimś sympatycznym obuwiu, a nawet na bosaka, żeby po tej naturalnej trawie pochodzić. Trudne czasy wymagają także zawierania różnorakich sojuszy po to, żeby można prowadzić swoją działalność. My ze swoim repertuarem, ze swoją działalnością artystyczną znajdujemy się też w bardzo trudnym momencie, jak Państwo wiecie, z tego prostego powodu, że jest ograniczona możliwość przychodzenia do teatru. Natomiast myślę, że podobną sytuację do niedawna przeżywali wszyscy restauratorzy i ci, te osoby, które prowadzą działalność gastronomiczną. I tutaj dzięki kontaktom i regularnej współpracy przy różnorakich wydarzeniach pomyśleliśmy, że można zawrzeć razem szyki. Dlatego tu też podczas wszystkich tych kilkunastu wydarzeń, które będą prezentowane na Zielonym Dachu, zaprosimy, już zaprosiliśmy do współpracy restauratorów z Tarnowa i będzie dostępny mini catering. Mini catering dlatego, że jeśli, tak jak pani Karolina powiedziała, bilet na nasz koncert, spektakl będzie kosztował złotówkę, to myślę, że dzięki tym zaoszczędzonym kilkudziesięciu złotych warto wspomóc wtedy i skorzystać z oferty tarnowskich restauratorów i tego, co tutaj zaproponują. Państwo restauratorzy sami przygotują, między sobą podzielą. My będziemy informować na naszej stronie internetowej, co będzie dostępne każdego z tych dni, kiedy będą koncerty i która restauracja będzie odpowiadać za catering. Ja gratuluję tej inicjatywy, bo myślę, że nie warto wspierać, a może warto robić rzeczy tutaj na miejscu, pokazywać, że i w Tarnowie powstają bardzo fajne inicjatywy i ten Państwa pomysł jemy w Tarnowie kropka p l, dobrze powtarzam nazwę, tak? Jemy w Tarnowie kropka p l od poniedziałku myślę, że będzie często używanym adresem na wszystkich tarnowskich wyszukiwarkach, dlatego my już teraz kończymy i zapraszamy tutaj przedstawicieli Stowarzyszenia Restauracji w Tarnowie. Krzyśku, zapraszam, oddajemy Wam miejsce i prezentujcie to, co macie robić.